Witajcie w następnej degustacji. Tym razem mam e, londyńskiego portera z e, Fullersa. E, pięć przecinek cztery procent alkoholu. E, co tu jeszcze piszą? A, no skąd wzięła się nazwa porter, czyli porter e, pochodzi od e, porterów, którzy przenosili e, pakunki z portu do Londynu albo w samym porcie. Także roznosili paczki po, po Londynie z portu, dlatego się nazwali porterami. E, I oni uwielbiali to piwo, bo było tanie, mogli sobie wypić e, po szychcie. E, jest ono, ono warzone z takimi słodami jak Pale, Crystal, e, brązowy i czekoladowy, a chmiel to Fuggles, czyli bardzo brytyjski e, chmiel. To oni tu piszą, że warzone e, na brzegach Tamizy od tysiąc osiemset czterdziestego piątego roku. No, może niekoniecznie ten porter, ale blisko podejrzewam. E, dobrze. Pewnie był inny porter. No. Kapsel z logiem browaru, czarny, takie złote, złote logo. Piwo jest, jak widzicie, bardzo ciemne, e, lekkie takie rubinowe przebłyski, piana beżowa, troszkę tutaj już opadła. Specjalnie lałem z góry, żeby się tak zbudowała większa, e, ale i tak nie była zbyt duża. E, w każdym razie bardzo fajne, małe pęcherzyki, e, bardzo ładnie to wyglądało. E, jak widzicie, dostaje troszkę lacingu, jest, jest ok. Uuu, bogaty aromat. Rzeczywiście bogaty, dużo owocowości, troszkę nut przypalanych, troszkę nut takich czekoladowych, kawowych, ale owocowość tutaj dominuje. E, bardzo przyjemny, taki odświeżający, lekko kwaskowy aromat. No dobrze, no to spróbujmy. No wasze zdrowie, cheers. O, o, jest piękne.
A. Piwo jest komercyjne, w tej chwili Fuller's należy do Asahi, ale piwo jest pierwsza klasa. O, dużo paloności, taki przypalany um, spód od chleba, ale jest dużo owocowości od, od samego początku, takie kwaskowe, fajne nutki. Później przechodzi to w taki palony jęczmień, paloną kawę, ciemną czekoladę z tymi właśnie kwaskowymi e, nutami. Zresztą ciemna czekolada jest dosyć kwaskowa i dosyć mocna. Znaczy są gatunki kawy, które są też kwaskowe, także ładnie się to wszystko komponuje i jest duża owocowość. Później ta, e, jak już tak pozwolimy lekko wygasnąć tej mm, kawowości i, i czekoladowości, przychodzi lekka ziołowa goryczka z, z Fugglesa, ale ona jest bardzo mocno powiązana z palonością tutaj. Bardzo przyjemne piwo, jeśli chodzi o ciało, ono jest średnie do pełnego, może nawet bardziej pełne. E, nasycenie niskie, no może do średniego, ale raczej niskie. E, no i ta kwaskowość tutaj podnosi niesamowicie e, pijalność. Mimo że jest to dosyć bogate piwo, e, bardzo fajnie się je pije. Pierwsza klasa. Jeżeli tylko możecie, spróbujcie, bo naprawdę jest przyjemne. E, bardzo fajnie się je pije. E, no i tak powinien wyglądać porter angielski. E, także to jest to. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco, no przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Wasze zdrowie. Cześć.